Siemanko, dzisiaj jest ze mną Marcin. Z Marcinem ćwiczymy już od dłuższego czasu. Poradziliśmy sobie z kilkoma problemami, o których chciałbym dzisiaj z nim o tym porozmawiać. Więc co się stało i dlaczego zacząłeś myśleć o pracy z trenerem, planem treningowym?
Cześć wszystkim. Zmagałem się z bólem pleców od dłuższego czasu. Raz mocniej mnie bolały, raz mniej. Czasami gram w tenisa hobbystycznie. No i po grze ten ból się nasilał. No i chodziłem do fizjo, no ale to tak po masażu pomagało, potem znowu bolało. To było tylko takie, pomagało na krótki okres czasu. No i w końcu postanowiłem pójść na siłownię, ale z racji, że nie za bardzo się na tym znam, to postanowiłem poszukać trenera.
To w jaki sposób szukałeś kogoś, kto ci w tym pomoże?
Pytałem po znajomych, czy mają kogoś do polecenia. No i jedna koleżanka powiedziała mi o tej siłowni. Dała mi numer do Weroniki, a Weronika do Patryka.
To więc jak wygląda proces decyzyjny? Jak już dowiedziałeś się o naszym miejscu, sprawdzałeś nas po Instagramach, YouTubach i innych rzeczach?
Nie, od razu zadzwoniłem i skontaktowałem się z tobą.
Okej, wspomniałeś, że twoim problemem były plecy. Czy coś było jeszcze oprócz tego i jaki miałeś jeszcze cel?
No ogólnie chciałem w końcu zacząć coś ćwiczyć, ruszyć się, ponieważ mam pracę w większości siedzącą. No i chciałem po prostu zacząć się ruszać, zadbać o siebie.
Okej, więc jak pomogłem ci osiągnąć te twoje cele i rozwiązać problemy na przykład z plecami? Jak to wyglądało z twojej perspektywy?
No umówiliśmy się na spotkanie, powiedziałeś mi, jak to będzie wyglądało, no i zdecydowałem się na pierwszy trening. No i zaczęliśmy ćwiczyć. Na początku spokojnie, badałeś, na ile jestem sprawny. No i coraz bardziej, coraz bardziej.
Aż do momentu, w którym jesteś teraz. A jak się zmieniało samopoczucie, zdrowie i przy czym to obserwujesz?
No ogólnie czuję się dużo lepiej. W ogóle już plecy mnie nie bolą, czuję się dużo pewniej. Też widzę po sobie, że po prostu jestem dużo bardziej wysportowany.
A miałeś jakieś obawy przed konsultacją bądź treningami?
Przed konsultacją nie miałem, a jeśli chodzi o treningi, no to bałem się o te plecy, że jak podniosę jakiś ciężar, to mi strzeli. <laughs> Do dzisiaj się tak boję, ale Patryk, jestem pod okiem Patryka, także ufam mu, <laughs> że nic mi nie będzie.
Nic nie strzela, wszystko jest dobrze.
A jak te obawy zostały rozwiane? Co na to wpłynęło?
No, pytałem się różne rzeczy, ty mi tłumaczyłeś, jak miałem jakieś wątpliwości czy coś. No i też no, jak się bałem, no to mówiłeś spróbuj. No i spróbowałem i nic nie strzelało i wszystko było dobrze.
I masz te słynne 2 tygodnie, jeżeli nie przestanie boleć, <laughs> to znaczy, że coś się dzieje.
Tak. <laughs>
Co ci się podoba w naszej współpracy? Czego chciałbyś, żebym robił więcej?
Nie, no wszystko jest okej. Intensywność, co miesiąc jest nowy program treningowy, różnorodność. Rzadko mi jakieś ćwiczenie nie pasuje. Zazwyczaj wszystkie są fajne. Czasami chyba... Nie, no nie ma takich.
Rozgrzewki są najgorsze.
Rozgrzewki, tak, rozgrzewki są najgorsze. To najbardziej wyzywam Patryka podczas rozgrzewek.
A co ci się nie podoba w naszej współpracy? Co chciałbyś, żebym przestał robić? Co mógłbym poprawić?
Nie, no wszystko okej. Nie ma takich rzeczy.
Dobrze, bardzo mnie to cieszy. A jak postrzegasz nasze studio i czym ono dla ciebie jest jako miejsce?
No, nie, no bardzo fajne miejsce. Czuję się tu swobodnie. Wszyscy są przyjaźnie nastawieni. Nie ma tłoków, zawsze jest parę osób. Lubię tu przychodzić. Na początku może pierwsze, drugie spotkanie był lekki stresik, ale teraz to już chodzę jak do siebie.
Jak do siebie?
<laughs>
Super, bardzo mnie to cieszy. W skali od 1 do 10, jak bardzo ci się u nas podoba? 10 to jest maks, 1 no to jedynka.
9,5, żeby nie dam dychy, żeby zawsze może być lepiej. <laughs>
Dzięki, doceniam. 9,5 mnie satysfakcjonuje jak najbardziej. Dziękuję ci za to.
Bananki są,
<laughs> Tak, bananki są właśnie.
kawka.
O, Ekspres wrócił. Mati przed chwilą bananki przyniósł, więc będą po treningu. <laughs> Jeśli chciałbyś pomóc nam rozwijać nasze miejsce, byłbym wdzięczny o jakieś polecenia nas czy całego studia. Pomaga nam to być i docierać do szerszej gramy osób, żeby innym też pomagać.
Pewnie będę rekomendował Allegrowicza.
<laughs> Dzięki, to wszystko od nas i działamy z treningiem. Piątka.
Dzięki.